I say, hey, come on, vibe with me, chilling by the sea, yeah. Where the rays of the sun will caress your body. I say, hey, come and jam with me, chill under the tree, yeah. Let this melody take you higher to ecstasy, yeah. Whoa, let it take you away, so far away. Yeah, yeah, yeah. Can you feel the vibes? Yeah. I say, hey, come on, vibe with me, chilling by the sea, yeah. Where the rays of the sun will caress your body. I say, hey, come and jam with me.
Summers come and summers go. My love for you still grows. I don't need a single thing but you. The gray clouds will come, but I still see the sun when I'm with you. Cruising past without a care, memories for us to share.
Jestem teraz na wyspie Ball i chodzę sobie po przybrzeżu.
The gray clouds will come, but I still see the sun.
Jesteśmy na północnym biegunie. Przedstawiam wam ofertę niezapomnianych wakacji. Odbywają się one na północnym biegunie. Jest niesamowicie. Proszę spojrzeć, jak lody stopnieją. Jest po prostu pięknie.
Lody topnieją.
Stopniały już.
Aha, stopniały.
Tak. Zabrali nas podczas tego spektaklu, nie zdążyliśmy nagrać, nagrać, bo to tak szybko trwało. To, co tu się działo, to było po prostu niesamowite. Ja jestem za oszczędzaniem planety. Sprzedajmy samochody. Sprzedajmy samoloty. Podróżujmy konno. Wróćmy do tych czasów. Spójrzcie, czym to nam grozi. Wspaniałym latem.
Bardzo ciepłym latem.
No. Wystarczy kaptur, dobra bluza, czy nie wiem, no jeszcze spodenki, dobre buciki i jest gicik. Nart tylko brakuje, nie? Przy tych temperaturach nart. Zdecydowanie nart.
Przyjeżdżajcie do Chorwacji, to jest gorąco, upalnie, po prostu pogoda jest zawsze piękna, słoneczna, jest cudownie, po prostu jest cudownie.
Po prostu ona pięknie kłamie. Ona tak pięknie kłamie, jak ta pogoda, ona ślicznie kłamie. Jest po prostu najlepszym kłamcą na świecie i nie tylko. Wręcz powiedziałbym, że podbije niedługo YouTube swoimi pięknymi oszczerstwami na ekranie.
Co się wcinasz?
Proszę. Proszę bardzo.
Co się wcinasz?
Bo mi z nosa leciało.
Słuchajcie, wyobrażam sobie, że podróż statkiem będzie również troszkę cieplejsza. W, w okazach zachodzącego słońca po prostu przymrażamy się, przymarzamy.
Nie jest tak źle.
Zimno jest, okej. O ja! Proszę nie regulować odbiorników. Nasza szyba również jest bardzo czysta. Tylko po prostu chciałam wam pokazać, w jakich warunkach nam przystało wracać do domu.
Widoczność pięć metrów, w porywach do siedmiu.
Nie no, teraz mamy lepszą.
Oto odezwał się Łukasz.
O, czekaj, teraz...
W większych miejscowościach do dziesięciu.
Teraz troszkę już więcej widać, ale przed chwilą mieliśmy ściany mleka po prostu przed nami. Powiem ci, że w kamerze lepiej widać niż przez szybę.
To dawaj, może na kamerze będzie wyglądać Kasia.
Naprawdę, w kamerze w ogóle nie widać.
Angels in the breeze.